Dzień dobry, cześć, witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku programu Support. Jest ze mną adwokat Piotr Bartecki.
Dzień dobry, cześć Patrycja.
Ja nazywam się Patrycja Kubiś, jestem psychologiem i dzisiaj przedstawimy Wam list, który dotarł do nas od naszego słuchacza. Wybraliśmy najciekawszy list, który mówi o trudnym rozwodzie. Przedstawimy Wam to, co dostaliśmy i razem omówimy najciekawsze, najbardziej wartościowe kwestie, zarówno pod kątem psychologicznym, jak i pod kątem prawnym.
I oczywiście, jeżeli będziecie mieli pytania do dzisiejszego programu, będziemy na nie czekali, tak jak zwykle czekamy po emisji każdego podcastu.
Dokładnie tak. Możecie zadawać pytania zarówno w komentarzach, jak i w wiadomościach prywatnych lub też poprzez maila. Zapraszamy do wysłuchania słów pana Michała. Z moją byłą żoną byliśmy razem prawie 10 lat. Początkowo wszystko wyglądało idealnie. Była kochająca, przebojowa, zawsze stawiała mnie w centrum uwagi. Wszyscy mówili, że mam szczęście. Z czasem zacząłem dostrzegać, że to, co wydawało się pewnością siebie, było raczej obsesyjną potrzebą kontroli i dominacji. Krytykowała mnie na każdym kroku, podważała moje decyzje, wyśmiewała moje uczucia. Wszystko musiało być tak, jak ona chciała. Jeśli nie, były ciche dni, oskarżenia i emocjonalne szantaże. Przez lata próbowałem ratować to małżeństwo, aż w końcu zdałem sobie sprawę, że nie da się budować związku z kimś, kto nie widzi we mnie człowieka, tylko narzędzie do realizacji własnych celów. Złożyłem pozew o rozwód, myśląc naiwnie, że skoro nie ma już między nami miłości, to przynajmniej uda się rozstać w cywilizowany sposób. Myliłem się. Rozpoczęła się prawdziwa wojna. Zrobiła wszystko, żeby przedstawić mnie jako złego ojca i męża. Nagle okazało się, że jestem przemocowy i niewydolny emocjonalnie. Składała wnioski o ograniczanie moich kontaktów z dzieckiem, twierdziła, że jestem niestabilny psychicznie. Wciągnęła w to swoją rodzinę i znajomych, którzy byli gotowi przysięgać przed sądem, że to ona była ofiarą, a ja oprawcą. Jednym z jej sposobów, by mnie wykończyć, było składanie kolejnych absurdalnych wniosków o badania, o mediacje, które nie dochodziły do skutku i nie miały sensu. Nie zależało jej na rozwiązaniu sprawy, tylko na tym, żeby mnie zniszczyć, zarówno emocjonalnie, jak i finansowo. Każde spotkanie w sądzie było testem mojej odporności psychicznej. Kiedy zachowywałem spokój, oskarżała mnie o chłód i brak zaangażowania. Kiedy dawałem się ponieść emocjom, mówiła, że to dowód na moją agresję. Dodatkowo wykorzystywała nasze dziecko jako narzędzie w tej grze. Manipulowała nim, przedstawiała mnie jako kogoś, kto je porzucił. Mimo że przez całe życie starałem się być najlepszym ojcem, nagle czułem się jak intruz w życiu własnego syna. Po 3 latach walki udało mi się zakończyć rozwód i odzyskać prawo do kontaktów z dzieckiem. Wyszedłem z tego procesu poraniony, ale też mądrzejszy. W starciu z kimś, kto nie kieruje się uczciwością i empatią, trzeba działać strategicznie.
Bardzo mocny list, który zawiera wiele aspektów dotyczących problemów psychologicznych związanych z rozwodem. Jeżeli oczywiście dawać wiarę autorowi treści, to trzeba powiedzieć, że przeszedł przez gehennę. Natomiast z doświadczenia zawodowego mogę powiedzieć, że takie sytuacje, w których ojciec przedstawiany jest jako swoisty terrorysta domowy, mają miejsce bardzo często. Nie zawsze oczywiście, natomiast tak jak powiedziałem, zasadniczo często ten tata jest utożsamiany z bankomatem, czyli osobą, która ma płacić horrendalnie duże alimenty. Tutaj mówimy, nie wiem, o 7-8 tysiącach. Takie wnioski bardzo często w pozwach o rozwód są zawierane. Natomiast w sytuacji, w której ojciec mówi, że nie będę płacił 8 tysięcy alimentów, a chciałbym płacić realną kwotę, nie wiem, 2, 3, 4 tysiące, no to zaczyna się gra dzieckiem, czyli separacja dziecka od ojca, która uzasadniana jest tym, że ojciec nagle znajdują się takie argumenty, że albo jest chory psychicznie, albo jest osobą, która jest przemocowa, zarówno fizycznie, jak i psychicznie. Nagle pojawiają się świadkowie, którzy widzieli, że kiedyś matka była odepchnięta, a nagle pojawiają się dokumenty sprzed 20 lat, że mamy do czynienia z jakąś chorobą, nie wiem, schizofrenią, lekką depresją. No i prowadzony jest proces. Rozprawy mamy co kilka miesięcy, 4-5 miesięcy. Sąd musi zbadać, czy argumenty podawane przez stronę, która na tego ojca podnosi argumenty te takie nieprawdziwe, czy one mają rację bytu. No i nagle mamy sytuację, gdzie ojciec przez rok widział swoje dziecko powiedzmy 6 razy. No i mamy problem. To jest nie tylko problem ten prawny, bo ten problem prawny po kilku miesiącach zostaje zakończony i ojciec wygrywa, powiedzmy, doprowadza do tego, że te argumenty uznane są za nieprawdziwe, a tym samym nie mogą stanowić podstawy orzeczenia sądu. Natomiast mamy sytuację taką, że pojawia się problem natury psychologicznej. Po pierwsze pomiędzy rodzicami, którzy muszą wychowywać dziecko wspólne, nawet w sytuacji, w której się nie darzą sympatią, ale po takim procesie ci rodzice darzą się co najwyżej nienawiścią, ale też mamy do czynienia z ojcem i dzieckiem, czyli dwoma podmiotami które od siebie zostały przez ponad, powiedzmy, rok oddalone w taki sposób, że mogą tej relacji już nie nawiązać na takim poziomie, jaki miała ona wcześniej, jak ona wcześniej funkcjonowała. Patrycjo, powiedz mi, jeżeli byśmy mieli nawiązać do moich klientów, którzy przez Ciebie są prowadzeni, do tego, co tutaj jest napisane. Prowadzimy proces, jesteśmy tym ojcem, ktoś mówi, że jesteśmy przemocowcami, że używamy przemocy fizycznej, psychicznej. Nie jest to prawda. Jak sobie z tym poradzić? Czy taki psycholog jak ty na bieżąco może spowodować, że te nasze negatywne uczucia, ta złość, która w nas rośnie, to, że jesteśmy odseparowani od dziecka, to, że czekamy na następną rozprawę 4 miesiące, to, że przez pewien okres czasu ta matka triumfuje, w oczach naszych ona prowadzi ten proces, rozdaje karty. Czy taka obecność u takiego wykwalifikowanego i doświadczonego psychologa jak ty może ułatwić to, znieść tą gorycz porażki takiej chwilowej, którą na pewno czujemy?
Wydaje mi się, że w tak trudnych procesach rozwodowych, bo z mojej perspektywy to jest trudny proces rozwodowy, bez współpracy z psychologiem nie jesteśmy w stanie wyjść z tego procesu suchą stopą, można powiedzieć. Ze względu na to, że to jest ogrom emocji, który po pierwsze całe małżeństwo było osadzone w takiej atmosferze, która z tego, co czytam, nie była zbyt sprzyjająca i podejrzewam, że już samo to odcisnęło jakieś piętno na panu Michale.
Ale Patrycja, przychodzi do ciebie dorosły człowiek z mętlikiem niesamowitym, cały świat, że tak powiem, padł, legł przed nim gruzem. Czy ty potrafisz go przynajmniej wyprowadzić z tej sytuacji, nie wiem, z depresji, pewnie z myśli jakichś samobójczych, pewnie z innych złych myśli, przynajmniej na ten okres, żeby do końca tego postępowania przetrwał, aby znalazł jakieś rozwiązanie, aby ta agresja go nie zabijała każdego dnia?
Dobrze, że o tym wspomniałeś. Jak najbardziej takie sytuacje mogą doprowadzić do depresji, do zaburzeń lękowych, nawet do myśli samobójczych w wyniku tychże zaburzeń. I jak najbardziej my, psycholodzy, mamy kompetencje do tego, żeby taką osobę przez ten trudny rozwód przeprowadzić, żeby zaopiekować się emocjami, żeby również dać wsparcie informacyjne, wysłać również do dobrego prawnika, który w tej sytuacji pomoże, bo tak jak bez psychologa z mojej perspektywy ciężko byłoby wyjść z tej sytuacji niepokiereszowanym psychicznie, tak i bez dobrego adwokata nie ma szans, żeby taką sprawę wygrać. Czy to jest za duże słowo?
Wygrać. Ja natomiast powiem, że z mojej perspektywy moja kancelaria korzysta z usług kilku trójmiejskich psychologów, natomiast współpraca tutaj z Patrycją Kubiś jest naprawdę na wysokim poziomie i to nam, prawnikom, też bardzo ułatwia prowadzenie postępowania, bo osoby, które korzystają z pomocy w tych trudnych chwilach, a na pewno walka o dziecko, walka z pomówieniami w trakcie rozwodu jest na tyle ciężka, że musimy sobie z tym poradzić. Więc my, prawnicy, mamy niesamowity spokój. Ta osoba przychodzi do nas po kilku spotkaniach z psychologiem jako zupełnie inna osoba. Już nie jest taka napastliwa, już nie zionie tak tą nienawiścią, ale już w sposób taki spokojny podchodzi do strategii, do tego, co mamy rozpisane i do tego, jak chcemy prowadzić, jak proponujemy tej osobie, że ten proces rozwodowy będzie w sądzie poprowadzony.
Warto również zaznaczyć, że często pierwszym kontaktem takiej osoby, która boryka się z rozwodem, jest właśnie zwrócenie się do prawnika i tam wylewa się mnóstwo emocji, bardzo dużo się dzieje i często prawnik nie ma takich narzędzi, żeby pomóc tej osobie. I tutaj
Ja, Patrycja, powiem, że to nie chodzi tylko o narzędzia, tylko ja powiem, że może to bardzo chłodno zabrzmi, natomiast my, prawnicy, jesteśmy od napisania dobrej strategii i od wygrania procesu. Oczywiście pewną empatią również jesteśmy obdarzeni i powinniśmy wysłuchać klienta i tak dalej, natomiast wydaje mi się, że ja przez wielu klientów w przeszłości zostałem zarzucony takimi bardzo obciążającymi zwierzeniami, które powodowały, że ja po godzinach o tych sprawach myślałem. I muszę powiedzieć, że kilka lat temu zacząłem rekomendować moim klientom w tych trudnych sytuacjach, zwłaszcza rozwodowych lub okołorodzinnych, korzystanie z profesjonalnych psychologów, bo czasami ci ludzie są na takim etapie wykończenia psychicznego, że psycholog również musi taką osobę skierować do psychiatry, chociażby żeby rozpocząć jakieś leczenie farmakologiczne. I osoba dopiero w takim stanie, po kilku spotkaniach z psychologiem, po rozpoczęciu jakiejś chwilowej przygody z lekami, złej przygody, bo to zazwyczaj jest przygoda, która zdarza się ludziom chorym, tak? Czyli ludziom, którzy potrzebują pomocy. On dopiero ta osoba przychodzi z jakimś uśmiechem na spotkanie do mnie i ze zrozumieniem zaczyna słuchać tego, co mówię o procesie. Psycholog mówi, że może zemsta nie jest najważniejsza, że najważniejsze jest dobro dziecka, żeby przez te wszystkie pomówienia, przez pryzmat tych pomówień, tych złych rzeczy nieprawdziwych, z którymi się klient zderza, że może faktycznie trzeba na koniec dnia zobaczyć to dobro dziecka. I klient rzeczywiście po spotkaniach, zwłaszcza z tobą, zaczyna patrzeć inaczej na tą sprawę. Nie powiem, że w wesoły sposób przychodzi do kancelarii, ale na pewno jest to bardziej optymistyczna postawa.
że te emocje są wyciszone, że może już zająć się tym, czym najbardziej potrzebuje się zająć, bo jego stan psychiczny już jest w takim...
I również, zwłaszcza po spotkaniach z tobą, widzę, że ten klient widzi, że celem jest końcowe zwycięstwo, a nie takie chwilowe, że tutaj odpowiem brzydko na jakiś zarzut jeden, że takie małe, małe gierki nie są ważne. Liczy się to, co na koniec procesu uda nam się wygrać i że każdy krok służy czemuś. Ale aby to miało miejsce, to niestety współdziałanie z psychologiem jest bardzo ważne. Też bardzo zawsze cenię rodziców, którzy rozstając się, Kierują dziecko do psychologa i też kilka dzieci u ciebie w obecnej sytuacji z mojego polecenia jest prowadzony.
Bardzo to polecam, żeby każdy członek rodziny był pod opieką psychologiczną w trakcie rozwodu. I również powiedziałeś o czymś bardzo ważnym, czyli o grach, o gierkach, które występują na tej sali sądowej. I tutaj chciałabym również zahaczyć o temat, jakim jest gra dziećmi, gra tym kontaktem i jakie są twoje doświadczenia w tej dziedzinie.
No ja mam na przykład sprawę pana Michała, która prowadzona jest w Wejherowie. Pan Michał mieszkał ze swoją narzeczoną w Warszawie i pewnego dnia pani narzeczona zabrała dziecko i wyprowadziła się do Władysławowa. Co zrobiła? W dniu, w którym się wyprowadziła, poszła na policję, założyła kartę mojemu klientowi, niebieską kartę oraz złożyła zawiadomienie, że mój klient rzekomo miał się nad nią znęcać psychicznie i fizycznie. Sprawa karna jest na etapie umarzania, natomiast niebieska karta została zamknięta. System, czy inaczej grupa, która zajmowała się tym, stwierdziła, że nigdy do zdarzeń podawanych przez byłą narzeczoną mojego klienta nie dochodziło. Natomiast do czego to doprowadziło? Sąd w Wejherowie wydał postanowienie, na mocy którego mój klient może spotykać się z dziećmi, ale wydawał to w sytuacji, w której jeszcze była ta niebieska karta prowadzona. Zawiadomienie było w grze, czyli prowadzone przez policję w Wilanowie w Warszawie. I mój klient może spotykać się z dzieckiem 3 godziny co drugi tydzień, niestety w obecności matki. Szachmat, sytuacja patologiczna, klient niesamowicie ciężko to znosi i to są właśnie te gierki, z którymi ciężko, będąc ojcem, będąc uczestnikiem procesu, sobie poradzić. I wydaje mi się, że taka osoba bez pomocy dobrego psychologa miałaby problem, aby sobie poradzić, bo przychodzi do domu i nawet do tego dziecka nie może zadzwonić.
Dokładnie tak, to są sprawy, z którymi często się mierzymy i warto zaznaczyć, że kolejny raz warto zaznaczyć, że kluczowe jest wsparcie całego zespołu specjalistów. Ja nie mam narzędzi, którymi dysponuje Piotr, Piotr nie ma narzędzi, którymi ja dysponuję, także warto jest zasięgnąć pomocy zarówno od strony prawnej, jak i psychologicznej, bo jak widzimy, to jest zespół naczyń połączonych. Nie da się tego rozstrzygnąć w rozerwaniu od...
Ale powiedz mi, wysyłam do ciebie klienta, No, tak jak ostatnio i ten klient jest oskarżony o doskonały ojciec, 15-letni związek, nagle rodzice się rozchodzą, czy oni się rozchodzą, mają dwójkę dzieci i nagle wysyłam do ciebie klienta, który przychodzi i mówi: pani psycholog, ale w sprawie rozwodowej w pozwie moja żona napisała, że jestem pedofilem i mam wszczęte postępowanie karne. Jak sobie z tym radzisz jako psycholog?
W pierwszej kolejności staramy się zapanować nad emocjami, bo takie sytuacje wyzwalają ogromne emocje, a chcemy, aby nikt nie ucierpiał. To jest dla nas najważniejsze. Żeby zarówno pan X sobie nie zrobił nic w danej sytuacji, bo to są takie emocje, które mogą doprowadzić naprawdę do tragedii i również, żeby żadne działania nie były wymierzone w żonę, bo tutaj nie chodzi o to, żeby walczyć, chodzi o to, żeby strategicznie do tego podejść i przede wszystkim przygotować dowody, które będą mówiły o tym, że to wszystko to jest bzdura, co jest napisane w tym pozwie. I my na tym się skupiamy, żeby nie walczyć teraz emocjonalnie, żeby nie dać się ponieść emocjom, bo na tym też zależy drugiej stronie, żebyśmy my byli osłabieni, bo emocje wysokie, trudne nas osłabiają. My nie myślimy też racjonalnie, nam się wręcz...
I się pewnie wykańczamy, myśląc cały czas, wracając, nie wiem, wieczorami.
Tak, tak. Ale nam się wyłącza racjonalne myślenie, racjonalny mózg i my działamy bardzo emocjonalnie, przez co jesteśmy wykończeni po czasie. Jesteśmy wykończeni. Dlatego dla nas najważniejsze jest, żeby taką osobę doprowadzić do stanu względnego spokoju, chociaż wiadomo, że nikt nie będzie chodził w niebo wzięty w takiej sytuacji.
A myślisz, że w sytuacji, w której tutaj nasz czytelnik, który napisał do nas, nasz widz, który napisał do nas list, pisze, że matka ostentacyjnie grała dziećmi. Czyli tak jak w tym case'ie z Władysławowa, Warszawa Władysławowa, ja ten case tak nazywam, czy jest szansa uspokoić ojca, któremu matka faktycznie, co do zasady faktycznie uniemożliwia kontakt z dzieckiem? Czy to jest ciężkie?
To jest ciężkie, bo widzimy, że ta niesprawiedliwość jest ogromna. Poczucie niesprawiedliwości, bezradności to jest coś, co nas naprawdę bardzo przygniata. Ciężko jest z tym funkcjonować na co dzień. Dlatego my szukamy w tym momencie czegoś, co pozwoli nam odzyskać sprawczość. Czyli nie skupiamy się na tym, jaka jest fatalna sytuacja, tylko co ja mogę zrobić, jakie dowody ja mogę zabezpieczyć, na czym ja mogę się skupić w tym momencie, co sprawi, że za rok, jak ja już udowodnię, że to wszystko to jest guzik, prawda, w dalszym ciągu będę miał dobre relacje z dzieckiem, w dalszym ciągu będę dobrym ojcem, w dalszym ciągu będę zaradny, będę miał bezpieczeństwo finansowe i tak dalej, i tak dalej, bo przecież to wszystko może się posypać właśnie na kanwie takich oskarżeń.
A czy po zakończeniu procesu jesteś w stanie pomóc takiemu rodzicowi, który był separowany, alienowany od swojego dziecka, załóżmy przez 2 lata, aby ta więź rodzicielska znowu, no może nie była taka sama jak przed procesem, ale no, była na takim poziomie jak zdrowa więź pomiędzy rodzicem a dzieckiem?
Takiego rodzica ja jestem z całą pewnością w stanie wesprzeć, ale kluczowa jest też praca psychologa z dzieckiem. Tak jak już mówiliśmy przed chwilą. Tutaj jest ważne, żeby każdy członek rodziny dostał to wsparcie psychologiczne adekwatne do swojego wieku. Także tutaj nie wystarczy praca z samym rodzicem, ale również z dzieckiem. Ja podczas mojej pracy gabinetowej często zapewniam moich pacjentów, że adwokat to jest osoba, której mogą zaufać i że powinny one się do niego zgłosić, że w przypadku takich trudnych rozwodów dobre wsparcie prawne jest niezbędne, że ta strategia, aby dobrze ten rozwód przeprowadzić, jest niezbędna.
No, strategia do każdego procesu jest potrzebna, natomiast w sprawach rozwodowych jest ona, powiem szczerze, niezmiernie potrzebna. Dwojako nawet bym powiedział. Natomiast te sprawy są o tyle ciężkie, że tam grają główną rolę emocje. I w sytuacji, w której rozpisujemy sobie coś na początku procesu i mówimy, że powolnymi krokami, najpierw, nie wiem, spróbujemy dowodami wskazać, że argumenty podawane przez drugą stronę są nieprawdziwe. Potem spróbujemy w różnoraki sposób powalczyć ze świadkami drugiej strony, którzy, krótko mówiąc, w naszej ocenie są ustawieni albo będą ustawieni, tak? To potrzebujemy, aby ten klient nam zaufał ze spokojem. I w sprawach rodzinnych jest to niesamowicie ciężkie, dlatego też zawsze po wizycie klienta u ciebie albo u innego psychologa widzę, że ten klient przychodzi spokojniejszy, te emocje są stonowane i znowu ten klient zaczyna rozumieć tą strategię, która jest bardzo długa. To jest również spowodowane faktem, iż rozprawy rodzinne, rozwodowe, one się toczą bardzo długo. Rozprawy są co kilka miesięcy wyznaczonych, więc te emocje, że tak powiem, no, kłębią się jak dym. Więc ciężko jest tutaj takiego klienta poprowadzić, dlatego też pomoc psychologa jest niesamowicie potrzebna.
Powiedziałeś o czymś bardzo ważnym, mianowicie o świadkach i również pan Michał w swoim liście napisał, że świadkowie ze strony byłej małżonki zeznawali nieprawdę. I jakie są doświadczenia twoje w tej kwestii, w tych świadkach?
No, doświadczenia są takie, że w sprawach rodzinnych, no niestety świadek ma bardzo duże pole popisu do tego, aby kłamać.
A faktycznie oni kłamią, czy po prostu znają taką wersję?
Faktycznie kłamią, znaczy inaczej, no pewnie znają wersję przedstawioną przez jedną stronę, no ale z reguły sąd pyta, czy był pan, pani świadkiem tych sytuacji i tylko niewielka ilość mówi tak ze słyszenia, tak? Ale większość ludzi mówi, że miała taką styczność ze stronami No i wtedy pada pytanie, a kiedy, ile razy się pani spotykała? No może raz, może dwa, może trzy w roku, więc w sprawach rodzinnych trzeba naprawdę być niesamowicie wytrawnym adwokatem, aby poprowadzić przesłuchanie w tą stronę, aby wyłapać kłamstwa i tak skupić się na tych elementach, które są nieprawdziwe, aby podważyć w dużej mierze wiarygodność zeznań świadka. To jest oczywiście możliwe, natomiast tutaj również trzeba strategicznie podejść do określonego podmiotu, do określonego źródła osobowego świadka i tak się przygotować z klientem, uzyskać od klienta historię, opis tej osoby. No, muszą to być wielogodzinne przygotowania, aby pewną strategię ułożyć i żeby tego świadka złapać na tym kłamstwie.
Ale warto zadać pytanie, czy faktycznie ktoś był świadkiem tych sytuacji, czy tylko o tym słyszał ze strony jednego z małżonków, tak?
No, generalnie jest to pytanie podstawowe, zwłaszcza wtedy, kiedy świadek ma jakieś szczególne, dużo informacji, zwłaszcza na temat tych takich patologicznych zachowań drugiej strony. No i czasami, albo często, świadek zestresowany, świadek, któremu zadaje się niewygodne pytania, no, sam sobie zaczyna przeczyć, a tym samym jego zeznanie staje się całkowicie niewiarygodne i jest to takie zeznanie, na które sąd nie może powoływać się, wydając wyrok.
Czyli na takie osoby jako adwokaci macie swoje sposoby.
Mamy takie sposoby i tego dotyczy to również strategia, o której mówimy, w kontekście również przesłuchiwania na kolejnych etapach postępowania konkretnych świadków. I do tego właśnie potrzebny jest nam klient, którego emocje są stonowane i który nie będzie oczekiwał zwycięstwa tu i teraz, bo tak nie można, ale będzie widział, że każdy konkretny etap postępowania, przesłuchanie świadka X, Y, jakiś dowód X, Y, Z przeprowadzony nieosobowy, są dowodami korzystnymi i zmierzamy w kierunku, który wyznaczymy sobie na początku, czyli w kierunku wygranej.
Bo to jest bardzo stresogenne dla wielu osób. Ta myśl, że są te tabuny świadków, które zeznają na moją niekorzyść.
To jest stresogenne nie tylko dla strony, to jest stresogenne również dla adwokata, który odpowiada za koniec procesu i jednak na koniec chciałby wygrać i usłyszeć komplement od swojego klienta.
Podsumowując, aby wyciszyć emocje, idziemy do psychologa, jak już te emocje mamy pod kontrolą, idziemy po wsparcie do adwokata i potem adwokatowi ufamy, wierzymy w jego strategię, postępujemy według jego zaleceń i wierzymy w to, bo wiara z mojej perspektywy jest tutaj też bardzo ważna, w to, że prawda i sprawiedliwość jest po naszej stronie, jeśli faktycznie na faktach operujemy.
I nie pozwalamy emocjom rządzić naszym postępowaniem.
Zdecydowanie.
Jeżeli macie pytania, prosimy, kierujcie je za pośrednictwem maila, za pośrednictwem poczty elektronicznej lub na Instagramie. Spróbujemy na wszystkie odpowiedzieć i oczywiście, jak co tydzień, czekamy na listy. Wybierzemy ten najbardziej interesujący, który następnym razem omówimy.
Dokładnie tak. Dziękujemy Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia niebawem.